No i dalej od Centrum Zdrowia. Mamy tutaj też Polmark. Zaraz z drugiej strony przejdziemy, spróbujemy nagrać karmy.
Oj, chyba coś ci się No dobra.
Nie rzucił.
My jeszcze musimy wziąć udział w konkursie z Centrum Zdrowia. Także na pewno wejdziemy, można wygrać karmę za 1500 zł. Tutaj mamy też oczywiście stoisko Tolisana. Jest też Owigor i system Benzing. A tu przed chwilą to pan Tomek Kajdzik przechodził. Gołębie Śmiłowski, doktor Brokam. No i oczywiście duże stoisko E-Gołąb. Wczoraj tutaj chodził taki fajny pluszowy gołąbek, gdzieś go może na filmie było widać. <clears throat> Generalnie. Tutaj też Mariusz Domżalski. Dobrzański, sorry, popularny Hitler. Oczywiście Versele-Laga na stoisko Pigebuka. Są też gołębie powystawiane hodowców czołowych, którzy z Pigebukiem współpracują. Także jest tam dość sporo ludzi. Oczywiście Versele-Laga. Jakaś MWG Tatarska Góra. A to jest coś nowego. Tutaj gołębie mojej kolegi Andrzeja Cisaka. Oczywiście karmy Zenek. O, jest gołąb. Zaraz go tam nagramy. <clears throat> Zapytamy, czy gołębiowi nie jest za gorąco. Chodzi taki sobie o. <laughs> No, oczywiście Andreas Drapa, stoisko na uboczu, ale też często tutaj jest pełno po prostu. <clears throat> Są też dalej. Robert Henkel jest. Magik Team Kucharski Bucki.
Zobacz, gołąbka, zobacz.
Ciekawe, co on w ogóle widzi, nie? Ale w tym stroju to szczerze mu współczuję. Tutaj pan Marek Trzaska, stoisko firmy ID. A dalej mamy Tomka Rumińskiego, Rumilol. A oczywiście Herbots, Mega System, Laserman, coś takiego. Na stoisku Herbotsów oczywiście produkty i gołębie.
To są te.
Tak jak zwykle są produkty Herbowetu, czyli RAF Herbots i produkty Herbots Herbots. Dalej Goldwings.
Dalej Goldwings. No. O, ludzi jest full. Oczywiście Greenplay. Produkty dla gołębi.
Dobra, Okej, jest, widzę, że zima straszna u was.
Panderoza. Czyli Owigor Panderoza. Jest Kontor. No, na produkty Owigora rabat 20%. Słyszę już tutaj. Są jakieś plakiety, katalogi jak zwykle. Są też produkty Prophet Taube, mniej znana firma. Belgian Top Breeding, to widzę tu pierwszy raz w zasadzie. No i oczywiście, a tam jest stoisko Polmarku. Idziemy obejrzeć karmę. Może ktoś nam coś tam opowie o tym. Oczywiście mocno oblegane stoisko Rinfrieda. Spróbujemy tam pana Marcina Rzepkę dorwać. Może opowie nam coś o karmach. Zobaczymy, pooglądamy. Spróbujemy coś obejrzeć.
Panie, ja muszę tam
Dzień dobry. Mamy jakieś produkty ziołowe, ziołowe smaki, granulat. Po kolei różne karmy. Zaraz się coś spróbujemy dowiedzieć. Poczekamy. Czy coś więcej o karmach możemy?
No jak najbardziej.
Na krótką, krótką relację.
Wprowadziliśmy nową serię karm. Mamy dwie serie karm lotowych. Pierwsza seria to jest seria Ultra, druga seria to jest seria Optima. Są to karmy, jakby można powiedzieć, troszkę nowej generacji, której do tej pory na rynku nie było, ze względu na to, że bardzo dużo tutaj postawiliśmy na ostropest plamisty, który regeneruje wątrobę i w tej karmie jest bardzo dużo ostropestu i tą karmę akurat dedykujemy po przylocie, na niedzielę, poniedziałek. Następnie jest to karma białkowa, która ma bardzo dużą zawartość białka i to dobrze wchłanialnego białka, dlatego że jest tutaj dużo konopi, która bardzo dobrze to białko się z konopi wchłania. Następne dwie karmy tu mamy na krótki dystans, jest to karma węglowodanowa, dobrze przyswajalna. Tu mamy w wersji z kukurydzą, drugą wersję mamy z ryżem pady i dari i dwie karmy energetyczne. Ta karma ma ponad 16% tłuszczy w swoim składzie, tu jest głównie konopie, słonecznik, a druga karma troszkę lżejsza, 14% tłuszczy, też słonecznik, kukurydza, kardi.
Więc są to karmy no, przemyślane tak, żeby na odpowiedni dystans była odpowiednia energia zapewniona. Na loty krótkie węglowodany, na loty dalekie tłuszcze i generalnie stawiamy w tym systemie na regenerację wątroby po przylocie gołębi.
Jasne. Jakiś katalog do tego z jakimś planem karmienia, takimi rzeczami jest coś takiego?
Jak najbardziej. Jest katalog. W katalogu mamy przedstawione wszystkie karmy. Są też przedstawione cały harmonogram systemu na loty do 400 km, jeżeli lot jest lekki z wiatrem, 300-400 lot przeciwny, 500-600 loty powyżej 700 km. Jest dla systemu Ultra harmonogram, dla systemu Optima oraz jest harmonogram na loty gołębi młodych. I tu mamy zestawienie pełnej wartości odżywczych tłuszczy, białka, węglowodanów.
Jasne. Tutaj dalej też są te karmy typowo dla rozpłodu, tak? Czyli...
Tak, mamy też serię dla rozpłodu. Tu mamy karmę rozpłodowo-lotową. Ta karma jest przy wychowie młodych dedykowana. Następna karma jest już po odsadzeniu, czyli tak do połowy czerwca młode to jedzą. Później przechodzą już na karmy bardziej lotowe. Oraz mamy jeszcze karmę pierzeniową. Ta pierzeniowa karma również ma w swoim składzie ostropest, bardzo dużo słonecznika, który ma dużo aminokwasów siarkowych. Jest tu dużo siemienia lnianego. Kolejna karma to jest karma spoczynkowa zimowa z dużą zawartości nasion takich jak owies, jęczmień, ryż pady, żeby gołębie tak nie zapasały się w sezonie. Oraz mamy granulat rozpłodowo-pierzeniowy, który ma aż 20% białka w swoim składzie i on jest zrobiony z dyni, z soi i pokrzywy oraz jest troszkę też dodany do ostropestu, więc jest to bardzo dobrze forma przyswajana.
O właśnie. A jakieś rzeczy typu kokcydiostatyki, takie historie, tak jak nieraz w tych granulatach występują, też tam są zawarte, czy tylko te ziołowe, naturalne produkty?
Znaczy staraliśmy się, żeby to było naturalne, więc tutaj akurat w tym nie ma użytych tych substancji.
Nie ma, jasne. No i w sumie dobrze. Pewnie pytanie takie, które często hodowcy będą zadawać, własna mieszalnia, czy gdzieś tam to miesza jakaś...
Nie, no nie, jesteśmy dużą firmą, ale koncentrujemy się na akurat produkcji naszych wyrobów plastikowych. Tych wyroby plastikowe dostarczamy do 50, to czołowy producent polski nam robi.
Czyli po prostu, no, pewnie gdzieś tam z okolic Tarnowa też, <laughs> czy niekoniecznie?
Są to karmy, które my opracowaliśmy. Moja rodzina już hoduje gołębie 50 lat. Mamy bardzo dużo gołębi. Byliśmy w stanie przetestować wszystkie praktycznie mieszanki na rynku, różne ziarna, więc wyłoniliśmy takie składy karm, które najlepiej sprawdzają się w lotach.
No.
Rozumiem. Dobra, i jakieś dostępność tego generalnie przez jakiś wasz sklep, czy to też jest jakieś tam pewnie będzie w sklepach w Polsce dostępne?
Generalnie jest tak, że jeżeli ktoś z Polski zamówi 14 worków z naszej firmy, jest to 13 worków wchodzi na małą paletę.
Mhm.
Wtedy wysyłamy, wysyłka jest gratis.
Aha.
Więc każdy z Polski może sobie zamówić w cenach, bezpośrednio, tak.
I bezpośrednio dystrybucja od was, bez żadnych tam pośredników.
Będą też dostępne w niektórych punktach na Śląsku oraz w centralnej Polsce nasze karmy, że więc będzie można sobie nawet je zobaczyć na żywo.
Będzie można. Dobra. Cennik jakiś taki mniej więcej na teraz, to widzę też tutaj jest.
Tak, tak, tu mamy cennik oraz katalog jest również, więc można sobie
Tak. Znaczy generalnie worki widzę 20-kilogramowe.
20-kilogramowe. Karmy mają bardzo dużą zawartość konopi i ostropestu oraz fasoli mungo, więc w swoim składzie posiadają ziarna, które są no, jedne z najwyżej cenionych na rynku nasion.
Ceny są. Jasne. Dziękujemy bardzo za relację.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy.